Jest ze mną dzisiaj część kandydatów na radnych, którzy będą ubiegać się o mandat z mojego komitetu, jak również jest były wieloletni wójt gminy Kotla, pan Łukasz Horbatowski, za co serdecznie dziękuję. Co do mojej osoby, od urodzenia mieszkam w Kotli. W Urzędzie Gminy Kotla pracuję od szesnastu lat i zajmuję się pozyskiwaniem środków zewnętrznych. Przez ostatnie dwa lata pełniłam również funkcję zastępcy wójta gminy Kotla, a obecnie pełnię obowiązki wójta. Z uwagi na zajmowane stanowiska doskonale znam problemy i bolączki naszych mieszkańców. W ostatnich latach dzięki pozyskanym ogromnym środkom zewnętrznym udało się zrealizować wiele przedsięwzięć, zarówno inwestycyjnych, jak i skierowanych do mieszkańców. Mam tu na myśli zarówno projekty edukacyjne realizowane w szkołach, zajęcia sportowe, współpracę z Gminnym Ludowym Klubem Sportowym Zryw Kotla i utworzoną Akademią Piłkarską, współpracę z jednostkami O S P Chociemyśl, Grochowice, Kotla, które w ostatnich latach dzięki pozyskanym środkom zewnętrznym doposażyliśmy w nowe samochody bojowe, jak również w niezbędne wyposażenie i sprzęt, poprawiając sprawność i skuteczność działalności naszych druhów. Z myślą o naszych seniorach utworzyliśmy i funkcjonuje Klub Seniora. Wiele jeszcze przed nami. Jesteśmy w trakcie budowy kolejnych dróg, budowy, przebudowy sal wiejskich. Projektujemy kompleks boisk sportowych właśnie przy szkole podstawowej w Kotli, gdzie się znajdujemy. Planujemy budowę przedszkola w Kotli również, wymienić oświetlenie uliczne. Żeby zrealizować kolejne zadania, a znając doskonale strukturę naszego budżetu, wiemy, jak ogromnie ważne jest pozyskiwanie środków zewnętrznych i na tym będziemy się koncentrować, żeby dalej skutecznie je pozyskiwać. Poza inwestycjami ważny jest dla mnie rozwój naszej gminy i mam tu na myśli tworzoną strefę przemysłową. Przez ostatnie dwa lata bardzo ciężko pracowaliśmy w tym zakresie. Zostało opracowane studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego. Mamy opracowany miejscowy plan dla tego terenu. Żeby go uchwalić, czekamy na odrolnienie przez ministra. Aktualnie jest, jesteśmy w trakcie przetargu na zadanie inwestycyjne związane z uzbrojeniem terenu strefy przemysłowej na terenie gminy Kotla i gminy Głogów, infrastrukturę wodno-kanalizacyjną. Jest to gigantyczne zadanie zarówno pod względem jego zakresu, jak i szacunk-, szacunkowej wartości tego zadania, ponieważ wartość to jest ponad sto czterdzieści milionów złotych. Jestem przekonana, że moje doświadczenie, wiedza gwarantują na dalszy rozwój naszej gminy, stąd moja decyzja o kandydowaniu.
To jest najlepiej przygotowana osoba dzisiaj do tego, żeby pełnić funkcję wójta gminy i od tej strony merytorycznej, ale również od tej strony takiej typowo ludzkiej. No to widać wspaniałą grupę ludzi, z którymi współpracowałem przez wiele lat, którzy świetnie się spisy, spisywali, spisują i spisywać będą w tym działaniu społecznym. I wierzę w to, że w tych wyborach to właśnie Kamila zostanie wybrana na wójta, a ja ze swojej strony deklaruję, tak jak deklarowałem wcześniej, wsparcie poselskie i pilnowanie tam w Warszawie czy we Wrocławiu wszystkich spraw związanych z, z gminą Kotla. To będę to wspierał i wierzę w to, że to właśnie Kamila będzie mogła pokierować dalej rozwojem gminy, a gmina jest w przeddzień wielkich inwestycji i gigantycznego rozwoju, bo ta strefa, która się będzie rozwijać, potrzebuje dzisiaj doświadczenia, a to doświadczenie właśnie daje Kamila.